Maks ma 5 lat, uwielbia zabawę na świeżym powietrzu. Kolekcjonuje małe motory, którymi potrafi bawić się godzinami. Jak każdy facet lubi grać w gry komputerowe. Od kilku tygodni Maks nie może się bawić tak jak dotąd. Dobrze, że mama wciąż jest przy nim. Czyta mu bajki i tłumaczy, że ból minie i za jakiś czas będzie mógł biegać i bawić się z siostrą.
Beata, wyobrażasz sobie, że ja dzisiaj od trzeciej nie śpię?
Bo jesteś przewrażliwiona. Dlaczego ty nie śpisz?
Nie śpię, bo sobie w ogóle nie jestem w stanie wyobrazić, jak to wszystko ogarnęłyśmy. Tak naprawdę we cztery.
Oj Marta, pomyśl sobie, miesiąc temu tak naprawdę zaczęłyśmy tą przygodę z tym koncertem i zobacz, jaki fajny efekt. Ilu ludzi się zaangażowało, ciągle odbieramy jakieś telefony, że ktoś chce wystąpić, ktoś chce się pojawić, ktoś chce ufundować jakieś fanty, jakieś rzeczy na aukcję. To jest fantastyczna energia, którą trzeba wykorzystać dokładnie w takim celu, żeby pomóc Maksowi.
To prawda, pamiętasz, jak to się zaczęło?
Doskonale, do tej pory pamiętam ten twój taki szept.
Zaraz, gdzie my byłyśmy?
Wiesz co, pamiętam, że ja siedziałam w samochodzie i ty do mnie zadzwoniłaś, powiedziałaś, że dzwoniła do ciebie Aśka, która płacze i że Maks jest bardzo chory.
Tak.
Tak naprawdę trudno było mi uwierzyć, że zupełnie zdrowe dziecko jeszcze kilka tygodni wcześniej i okazuje się, że taka poważna choroba i tak naprawdę życie całej rodziny staje do góry nogami.
To prawda. Znam Aśkę, zaraz Marcel ma 8 lat. Poznałyśmy się w szpitalu w Wyszkowie, na porodówce. Rodziłyśmy razem pierwsze dzieci. Ja Marcela, ona Asię, Karolinę, Asia rodziła, bo ma jeszcze starsze dziecko. A później był Maks.
To jest fantastyczne, że tutaj na tym naszym przedsięwzięciu, bo to na pewno nie jest koncert, to jest wielka impreza rodzinna, taki wielki festyn, gdzie będziemy promować zdrowie, gdzie będzie występować szereg różnych artystów. Wszystkie osoby, które biorą w tym udział, zgodziły się wystąpić zupełnie za darmo, kompletnie.
Wiesz, to jest fajne. Wiesz, bardzo się cieszę z tego, że to nie jest tylko koncert, czyli to nie jest tylko kwestia tego, że ktoś przychodzi, zagra, zaśpiewa, zatańczy, tylko to, że możemy jeszcze coś fajnego zrobić, tak? Że będzie mamobus, tak? Że
Że będziemy szukać dawców,
będziemy szukać dawców, że będzie białe stoisko, tak?
że będą...
Nawet wczoraj ta pani logopeda, to jest niesamowite.
Słuchaj, ale fantastyczne jest to, że na przykład będą te zwierzęta z tej fundacji, zwierzęta przełamują bariery.
Tak.
No
Niewiele ludzi wie, że w ogóle są takie fundacje, prawda?
i super jest to, że oni pojadą do Maksa. To już jest w najbliższą niedzielę. Zaczynamy o 14, zaczynamy o 14, 14 kwietnia o 14.
14 kwietnia.
To jakaś musi być szczęśliwa data tak naprawdę.
Mam nadzieję, że Maks będzie, wiesz, chociaż na chwilę. Na pewno będzie z nami cały czas.
Ale on jest teraz w szpitalu, prawda?
Cały czas jeszcze dziś ma przetoczoną krew, jutro też.
Więc troszeczkę się boję, czy nawet jeśli wyjdzie, to on wyjdzie w na tyle dobrej formie, żeby mu nie zaszkodzić tak naprawdę.
Nie wiem.
No ale najważniejsze będzie jego zdjęcie ogromne, wszyscy będą widzieli, po co tu jesteśmy.
Tak.
Maks tęskni. Wygląda przez okno i marzy o wyprawie na sanki, o zabawie. W tym roku niestety się to nie uda, a w przyszłym razem możemy pomóc Maksowi.
Dziękujemy wszystkim osobom, które włączyły się w organizację pomocy dla Maksa.